Ninja.
Dla jednych pieniądz to jest szara codzienność, drudzy zrobią wszystko, żeby tylko mieć go. Powiedz ziomek, jak to jest z wężem w kieszeni, bo inni kombinują, tak jak sam w domu Kevin. Chcieliby mieć hajsu więcej jak kulek Nesquik i to jest śmieszne nawet bardziej jak Kevin Spacey. Hot 16 nominacje, dawaj hajs na szpitale, jak nie wpłacisz nic, lepiej nie nagrywaj wcale. Jedni biorą udział tylko w jednym celu braga. Taka jest prawda, dla nich liczy się tylko sława i to jest opcja słaba, lepiej rymy składać proste, nie bądź nigdy pewny, czy nie skończysz pod mostem. 13. wers wchodzi teraz do gry, a ja lecę lekko, tak jak Snoop Dogg czy Ostry. Niestety na tym moje rymy muszę skończyć, a nominacją czas powiedzieć dzień dobry. Także dzięki, Olek, za nominację. Nominuję w to miejsce Mateusza Mazurka, Koszmarka, Huberta Mikę i Jan Pakulski. Dzięki, chłopaki. Pozdro.